Sobotni poranek. Zwykle o tej porze wychodzę na jogging, biegam po okolicznych terenach. Wyszedłem, aby kupić kawę i trochę warzyw do porannej sałatki. Tuż przy targu, kiedy płaciłem sprzedawcy, podbiegł do mnie chłopak i zapytał: Panie, panie, wyglądasz na bardzo bogatego. Czy nie potrzebujesz dziecka? Nawet na chwilę straciłem przytomność. Może to przez brak tlenu po biegu, a jeszcze ten chłopak mnie zaskoczył. Mam trzydzieści pięć lat. Rok temu rozwiodłem się z żoną, ponieważ nie możemy mieć dzieci. Ostatnio myśli o dzieciach nie dają mi spokoju. Może coś źle zrozumiałem, więc postanowiłem zapytać jeszcze raz. Co, co? Powiedziałem zdziwiony. Nie potrzebujesz dziecka? Ponownie zapytał chłopak. Znów nie zrozumiałem, ale postanowiłem zapytać tego chłopaka. Może to jakiś mały złodziej, który chce mnie oszukać, żeby mnie okraść. Jak mam cię zabrać? Jesteś już duży? Co powie twoja mama? Szybko zapytałem. On odpowiedział, nie bierz mnie. Weź moją małą siostrzyczkę, bo nie mogę jej utrzymać, a ja sam nie mam co jeść. Ma tylko trzy lata, a ona jeszcze nie umie szukać jedzenia. To mnie bardzo poruszyło. Sprzedawca na to, idź stąd, ile jeszcze będziesz tu wałęsać? Uspokoiłem sprzedawcę i postanowiłem porozmawiać dokładniej z chłopcem i, na wszelki wypadek, zadzwonić do służb socjalnych. Gdzie jest twoja mama? Zapytałem. Rano pije, a wieczorem zwykle jej nie ma. Jedzenia do domu nie przynosi. Mówi, że mam się sam karmić, bo jestem już duży, a siostrzyczkę zostawiła u kogoś pod drzwiami. Ale do przedszkola jej nie dam. Sam trafiłem tam na miesiąc i ledwo udało mi się uciec, odpowiedział chłopak. Moje myśli, może te dzieci to moje przeznaczenie, o które tak często proszę, żeby dały mi dziecko. Cicho zgodziłem się i zaproponowałem chłopakowi, żeby pokazał mi swoją siostrzyczkę. Wyglądała na naprawdę głodną trzyletnią dziewczynkę. Było mi jej żal. Kupiłem im ciastka, kanapki i napoiłem herbatą. Postanowiłem odwiedzić ich matkę. Rano jej nie było. Chłopak powiedział, że przychodzi po południu. Zaproponowałem jej przyjście do mnie do domu, ale żeby nie robiła hałasu. A tak naprawdę chciałem sprawdzić uczciwość chłopca. W moim domu są kamery, więc jeśli coś ukradnie, od razu to zarejestruję i będę pewny, że to wszystko kłamstwo. Ale wszystko okazało się odwrotnie. Chłopak cicho opiekował się siostrzyczką, tylko grzebał w lodówce, szukając jedzenia dla siebie i dla niej. To mnie bardzo poruszyło. Potem postanowiłem zabrać ich oboje do siebie. Ale najpierw trzeba było załatwić opiekę. Znajoma prawniczka doradziła, że trzeba wykonać kilka telefonów, ale najważniejsze jest zgoda matki. Nie bardzo chciałem spotkać się z tą kobietą, ale mimo wszystko się odważyłem. Poszedłem do niej przed wieczorem. Według dzieci w tym okresie jest jeszcze w miarę przytomna i gotowa do rozmowy. Gdy tylko zaproponowałem jej oddanie dzieci pod opiekę, zaczęła się targować i żądać pieniędzy za to. piętnaście tysięcy za każde.
Nie wahałem się długo i zgodziłem się. Opiekę załatwiłem. Choć mój prawnik radził mi, żebym jej nie dawał pieniędzy, postanowiłem to zrobić. Nie stanę się biedniejszy. Dziś stałem się dziesięciokrotnie bogatszy, zabierając do siebie tych wspaniałych na pierwszy rzut oka dzieci.